Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, zagramy sobie w Warface. Tryb każdy na każdego. Obecnie broń, którą posiadam, to jest Yellow Emperor ACR. No i znalazło nam mapę i graczy. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Na razie kiepsko. Bardzo kiepsko. Broń, którą używam, to jest dla strzelca Yellow Emperor ACR. Jest nawet dobra, ale są błędy z nią. Kurde no. Leroy mnie załatwił. Z Ukrainy. O kurka. Widzicie, są świetne bugi. Jakaś zbagowana ta gra jest w porannych dniach, to chyba przez chińskie serwery. O kurde, znikające postacie, no fajnie, fajnie. Niezłe anomalie możecie zobaczyć w tej grze. O, mamy świetny ping, jedną kreskę. Gdzieś tam jesteśmy w Azji na serwerze. Dlatego tak się chyba dzieje to wszystko. No nie dadzą pograć, no. 8 minut tortur. No ping jest straszny, jeżeli macie osłabiony taki ping, to się nie da grać. Znikające postacie, no tak nie powinno to wyglądać. Powinno dobrać nam odpowiedni serwer do gry, bo coś takiego się dzieje. Już mamy 3.11, także świetnie nam idzie.
<laughs> Masakra. Kurde, jak ja mam go trafić, jeżeli on się teleportuje w miejscu? Masakra. Tak mnie dobrało na serwer. I jak mam w takich warunkach grać? Świetnie. No macie tutaj przykład zbagowanej gry na zbagowanym serwerze. Fajnie. <laughs> No, wspaniała gra. Polecam każdemu. Jeszcze mi celownik <laughs> się nie załadował. Nie wiem, czy to tylko w tej broni jest tak, ale no świetnie. Kurde no. Znikające postacie, no takie artefakty niesamowite. No, jeszcze tak fajnie załadowało, że na spawnie tego samego wyrzuciło, co mnie, obok mnie. No nie wierzę. Może zjedzą ten granat. 7,26. Dobry wynik. Świetnie. Boże.
Załadowało mi. Tak załatwiłem gościa, nie? Bez celownika. Wow, co to się stało w ogóle dziwnego? Nie wiem, ktoś mnie zabije zaraz. Zbagowany gościu. Bez celownika. To taka zbagowana rozgrywka. Coś dla odmiany. Chociaż no jak wrzuci was na taki serwer, to polecam od razu z niego wyjść. 500 zabitych. Jeszcze zobaczmy, jak wygląda z łącznością na tym serwerze. Czy jest na czerwono, czy na żółto, czy na zielono. Tam jest taki wykres. KD 05, nie jest źle. Mogło być gorzej. Jak na tak zbagowaną grę, to bardzo dobry wynik. Efekty sami widzieliście gry. Bardzo daleko. No cóż, jak mam zagrać sobie normalnie w grę, jeżeli mnie wyrzuca na taki serwer zbagowany? Zapraszam Was do klanu Awangarda. Jeżeli szukacie jakiegokolwiek klanu, to polecam. Link do Discorda macie tutaj. Możecie przepisać, wbić. I w sumie tyle w zasadzie. Także trzymajcie się ciepło. Cześć.